Radio Kraków.
A w studiu Marcin Koczyba i jego gość. Dzień dobry.
Dzień dobry, naszym gościem jest Piotr Rejowski z OnetMoto. Witam.
Witam, witam serdecznie.
Pozwoliłem sobie na blogu napisać tur, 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 fu, fu, fu.
No dobry tytuł.
Prawda?
Bardzo dobry tytuł.
<laughs> Rzecz dotyczy oczywiście motoryzacji. Porozmawiamy dzisiaj o tym, czy będą samochody, które nie będą potrzebowały kierowców, bo wiele wskazuje na to, że tak się rzeczywiście w końcu stanie.
No są już takie samochody, bo nie wspominając już o aucie zrobionym przez Google'a, z którego większość nas korzysta w internetach. To są takie auta jak Rinspeed, który stworzył na BMW i3 taki samochód i Mercedes też pokazał takie auto. To jedne z dwóch.
To jest w ogóle zagadnienie bardzo szerokie, bo w ogóle jest tak już od dawna, że przecież pierwsze samochody jak powstały, to korbki były do uruchamiania, nie było żadnej elektroniki, nie było wspomagania hamowania, nie było wspomagania układu kierowniczego i tak powoli, powoli, małymi kroczkami ta elektronika zaczęła się pojawiać.
Tak, podeszli nas.
Pamiętasz, jak było, przecież jak pojawiły się pierwsze auta z ABS-em, to było z tyłu, była taka przyczepiona ABS.
Tak, tak, wielka naklejka.
Tak, uwaga, jej, on ma ABS, jechało się za nim, uważaj, uważaj, trzymaj odległość, tak, ma ABS.
Tak, rany boskie, rany boskie, tak.
Jak diabła trochę się tego niektórzy <laughs> kierowcy bali. Dziś to jest przecież w każdym samochodzie, chyba nie ma już w ogóle żadnych.
W każdym samochodzie musi być, takie są przepisy.
Musi być. No właśnie, więc ABS wszedł już do takiego użytku codziennego, trafił pod wszystkie strzechy, podejrzewam, że nawet ciągniki rolnicze pewnie będą go miały, <laughs> więc ABS rzeczywiście stał się czymś powszechnym. No a teraz kolej na kolejne systemy i tych systemów jest ogromnie dużo. Ja kilka z nich na blogu opisałem, www.radiokrakow.pl, to gdyby państwo chcieli sobie poczytać.
Tak, pod tytułem przypomnij.
Pod tytułem Tur, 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 fu, fu. To cytat, ale jeśli państwo sobie przeczytają, to dowiecie się z kogo, nie będę tego blogu teraz czytał.
Ja już przeczytałem, zachęcam.
<laughs> Dziękuję. Mamy systemy, które na przykład potrafią nam dohamowywać samochód. Jeździłem takim samochodem, że ustawiasz odległość od auta poprzedzającego i jeśli zdarzy się, że jakiś samochód znajdzie się bliżej, to nie tylko, że on ci zacznie brzęczeć, ale on dohamuje.
Tak.
I to jest pewne niebezpieczeństwo, bo kierowca zaczyna tracić czujność, tak?
Tak, tak, bo czekamy na sygnał, na lampkę, na to, że zahamuje i no i co, jedziemy i czekamy.
On zahamuje, tak. Mhm.
Jak się coś stanie, wiadomo, że samochód przemyśli to za nas i za nas to zrobi. No i też, czy tak powinno być?
Czy to nie osłabia czujności? A co jeśli system się zepsuje i kierowca nie zdąży zareagować na czas?
Bo bum.
Kolejny system, który pomaga, ma pomagać, to system, który pilnuje, żebyśmy nie zmienili toru jazdy.
Tak.
Kamery schowane w lusterkach pokazują obrys samochodu, to przy parkowaniu bardzo się dobrze sprawdza, bo widzimy linię i dokładnie możemy samochód ustawić równolegle.
Mhm.
Ale on też potrafi wpłynąć na układ kierowniczy. Czyli jadąc autem możemy nawet puścić w pewnym momencie kierownicę i auto po łuku samo pojedzie, bo nam skoryguje tor jazdy.
Ja puściłem, bo ty mówisz o Infiniti, prawda?
Ja też i też. Tak, tak.
Tak, ja puściłem kierownicę i rzeczywiście przez jakiś czas on jechał, natomiast zasygnalizował mi, że nie trzymam kierownicy i powinienem to zrobić natychmiast, bo on wyłącza system. No to jest fajne zabezpieczenie, bo chroni przed takimi niemądrymi ludźmi jak ja.
Mhm.
Więc...
Mhm. Ale bo to są takie ciekawostki. My jako dziennikarze więc próbujemy zbadać, jak to wszystko działa, żeby państwu potem o to opowiedzieć, żeby państwo tego nie musieli robić, bo takie nasze zadanie, ale rzeczywiście tych systemów jest coraz więcej. Jakbyśmy tak zaczęli szukać.
Tak, a ja dzisiaj widziałem, jak ty parkowałeś sam, jak zwierzęta. A są takie systemy, które robią to za kierowców, prawda?
Tak.
Same znajdują miejsce parkingowe, same stwierdzają, czy to miejsce jest wystarczająco duże. To jest parkowanie równoległe albo prostopadłe, możemy sobie wybrać z menu opcji. No i parkuje. My tylko odpowiadamy za to, żeby odpowiednio utrzymać prędkość albo hamulcem w przypadku automatycznych skrzyni biegów, albo na półsprzęgle w przypadku manualnej skrzyni biegów.
I to też jest system, który jest już coraz bardziej powszechny w samochodach, tak?
Tak.
Bo już nie wspominając o tempomacie i o innych, innych. Ale mamy jeszcze jedną rzecz, która się w aucie pojawiła. Łączność z internetem.
O tak.
I tu moim zdaniem pojawia się zagrożenie, ponieważ po pierwsze przechowujemy w samochodzie rozmaite dane z naszego telefonu,
Jak się łączymy z telefonem, to przechowujemy jakieś dane, o których nie wiemy, jakie przechowujemy.
bo przechowuje je samochód.
Tak. I do tych danych dostęp ma serwis, którym z tego, co wyczytałem w ostatnich wiadomościach, właśnie na temat zabezpieczeń w samochodach, serwis samochodowy, który pobiera te dane z samochodu, też musi te dane przechowywać gdzieś.
I co? Czyli to mogą być na przykład nasze SMS-y, to mogą być nasze maile, to mogą być nasze rozmaite dane, PDF-y, nie PDF-y, arkusze kalkulacyjne, rozmaite rzeczy.
Tak. Wszystko. Wszystko, co jest w naszym profilu, tak. Dokładnie.
Czyli zaczyna się wchodzenie w sferę prywatną. Tylko przez to, że ma...
No, za naszą zgodą, ale jest to niebezpieczne.
Tak, ale nikt ci tego nie mówi, kiedy jedziesz do serwisu.
Nikt tego nie mówi, jakie są zabezpieczenia w samochodzie przed włamaniem przez hakerów.
Ale też nie mówi, że to kopiuje. Nie mówią ci, że oni zabezpieczają twoje dane i jak oni je będą chronić.
Nie, nie mówią.
No bo to jest pytanie.
No, schowają na półkę.
No prawda? Tak, taka płyta, tu Koczyba, proszę bardzo, takie miał PDF-y, takie miał zdjęcia w komórce i my będziemy tu pilnować.
Tak, tam jest Piotrek, tam jest Marcin, tam tak. Tak, tak. Nie, no, oczywiście żarty, ale jakoś to muszą przechowywać w bezpieczny sposób.
Żarty, ale do tego to zmierza, że coraz więcej informacji na nasz temat gromadzą ludzie, o których nawet nie bardzo wiemy, że je mają.
Tak.
Ludzie, którzy kompletnie nie są do tego przygotowani i nie jest ich zadaniem przechowywanie naszych danych. Mało tego, bo to, o czym mówimy, to jest jedno to, że przechowują i że mają do nich dostęp, ale mają też dostęp do naszego samochodu ludzie z zewnątrz, poprzez internet
No, bo mogą, tak, i mogą wpuścić nam konia.
trojańskiego.
Tak, kiedyś jeździliśmy na koniach, teraz konie będą jeździły w samochodach.
I możemy sobie wyobrazić, że w jakiejś tam odległej, bardziej lub mniej, ja myślę, że mniej, w odległej przyszłości w naszym samochodzie, który będzie sterowany przez internet, tak, przez satelitę, no bo tak to ma wyglądać, że wprowadzamy mapę i mówimy jedź tam, ale on musi cały czas łączyć się z satelitą, musi pobierać na bieżąco mapy, informacje drogowe, o trafik tak zwany, czyli korki, wypadki i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I w ten sposób można przekazywać dane w obie strony.
No można, no Teraz
I można przejąć kontrolę nad samochodem, tak jak nad komputerem czy komórką.
tak, i nad światem potem.
Ale
<laughs> Nie, ale właśnie ja się w ogóle z tym nie zgadzam, bo dla mnie samochód powinien służyć do tego, żebym ja sobie nim jechał.
tak jest przecież, nie?
Transport publiczny może się sam poruszać, może sobie tam jeździć, poruszany kierowane przez komputery, ale ja po to kupuję samochód, żeby mi dawał przyjemność z jazdy. No może jestem z tego pokolenia, które tak lubi, tak? Może te inne pokolenia będą tylko uważały, że samochód jest narzędziem do przemieszczania się z punktu A do punktu B i dlatego te samochody tak teraz wyglądają, czy tak będą wyglądać, a nie inaczej. No i my będziemy jeździć takimi autami z 2005 roku, bo te auta tylko będą mogły poruszać się same. U mnie w aucie nie ma ani ABS-u, ani ESP i długo takiego samochodu szukałem.
Ale zobacz, właśnie dotknąłeś tego, co mnie najbardziej w tym wszystkim też zwróciło moją uwagę, czyli do czego służy samochód? Do przemieszczania się z punktu A do punktu B, czy daje nam,
Nie, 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 nie. Samochód służy do tego, żeby pokazywać się swoim żonom, jacy jesteśmy wspaniali.
czy też po to, żeby dać nam wolność. To słowo wolność zawsze kojarzyło mi się z samochodem. Nie z komunikacją zbiorową, która pojedzie taką trasą, dowiezie mnie w takim czasie tu i tam, tylko samochód. Wsiadam, wysiadam, zatrzymuję się, jest ładnie, mogę pooglądać. Ja to lubię po prostu. Ja lubię prowadzić i chcę się czuć wolny, a nie obserwowany przez x osób, które gdzieś tam notują.
To o to chodzi.
Jechał wtedy tam z taką prędkością i nie dlatego, że mam coś do ukrycia, tylko dlatego, że to jest moje, to ja.
Mhm.
Nie chcę, żeby ktoś w tym grzebał i gdzieś komuś potem udostępniał, może tym handlował, tak jak handluje się teraz danymi, jak sprzedaje się numery telefonów komórkowych.
Wiesz, teraz w Nissanie GTR, który jest obserwowany na bieżąco, pan dzwoni i mówi, no tutaj wyłączyliście sobie ESP i jeździliście niebezpiecznie, więc możecie stracić gwarancję, proszę uważać.
Tak, ale skąd on wie, bo to...
No bo się cały czas łączy.
Tak, samochód wysyła SMS-a ze skargą na ciebie, czyli twój własny telefon za przeproszeniem kabluje na ciebie do producenta, który
Tak. Tak, tak. Zapłaciłeś ciężkie pieniądze po to, żeby ktoś cię obserwował i na ciebie tak kablował.
robi ci sportowe auto i mówi, nie możesz jechać sportowo, bo stracisz gwarancję. To po co?
No, po to, żebyś kupił samochód.
Ale po co? <laughs> Żebym jeździł jak autobusem?
Nie, no tak.
Kupię autobus.
Masz autobus za 500 000 złotych i sobie nim jeździsz.
Proszę Państwa, musimy kończyć. Czuję, że ten temat jeszcze wróci, bo nie zdążyliśmy go nawet dobrze rozwinąć. Ale chcieliśmy Państwu pokazać, że zmienia się bardzo dużo w motoryzacji i że trzeba to mieć na uwadze i to kontrolować. Musimy wiedzieć, co producenci robią z autami, jakie instalują nam systemy i kto tymi systemami zarządza i w jaki sposób przechowuje nasze dane.
Dokładnie.
A ja zapraszam na mojego bloga www.Radio Kraków, a naszym gościem był Piotr Rejowski z OnetMoto. Dziękuję bardzo.